Cześć! W tym poradniku pokażę Ci, jak zainstalować aplikację Messenger na Twoim komputerze systemu Windows jedenaście. Aby to zrobić, uruchamiamy sobie Microsoft Store. Jeżeli nie mamy go tutaj na pasku zadań, możemy sobie wejść na niego przez Start. Jest tu na górze, a jak nie ma go tu ani tu, wpisujemy Store, uruchamiamy go. Na górze wpisujemy Messenger, wybieramy aplikację. Klikamy pobierz, czekamy, aż aplikacja się pobierze i zainstaluje. Po pobraniu możemy ją albo uruchomić z tego miejsca, klikając otwórz, albo będziemy mieli ją, jeżeli klikniemy sobie na start. Mamy tutaj w proponowanych. Jak klikniemy na wszystkie aplikacje, jest pod literką M. Uruchamiamy ją. Jak chcemy mieć do niej szybki dostęp, możemy ją sobie przypiąć do paska zadań, czyli klikamy na nią prawym myszy, przypnij do paska zadań. Teraz jesteśmy zapytani, czy chcemy zezwolić na pliki cookies. Klikamy zezwól. Jesteśmy zapytani o nasze konto, nasz login i hasło. Wpisujemy je. Po wpisaniu nazwy użytkownika możemy sobie zaznaczyć, żeby nas nie wylogowywało. Wtedy za każdym razem nie będziemy musieli podawać tego. Aplikacja będzie startowała automatycznie. Klikamy kontynuuj. Teraz zostaniemy poproszeni o weryfikację swojego konta na Facebooku. Klikamy kontynuuj. Jeżeli chcemy dostawać powiadomienia, możemy zezwolić, jeżeli nie, możemy dawać blokuj. Powiadomienia będą wyskakiwały tutaj w prawym dolnym rogu. Dajmy zezwól. Jeżeli wcześniej mieliśmy ustawiony kod PIN do naszego Messengera, podajemy go tutaj, żeby szczytać całą historię. Po podaniu kodu mamy dostęp do naszej aplikacji. Jeżeli ją zamkniemy, mamy tutaj informację, że powiadomienia będą nam się pojawiać. Ktoś do nas napisze. Jeżeli ją sobie znowu uruchomimy, nie musimy już podawać żadnych innych poświadczeń. Jeżeli dużo korzystamy z Messengera, nie musimy logować się co chwilę na stronę. Jest to fajne narzędzie, dzięki któremu możemy szybko i sprawnie komunikować się ze znajomymi. To by było na tyle. Mam nadzieję, że Ci pomogłem. Jeżeli tak, daj łapkę w górę, zostaw suba. Do usłyszenia w następnym. Trzymaj się, cześć.